Zapytam chłopaków o obrzezanie kobiet. Zobaczcie, jak wyglądają kozy. Only one.
مان هاڻي ٻي شادي ڪندم.
Okay.
He want to another wife.
Another.
हाँ, yeah.
But Hindi is not allowed.
To jest sok.
I ten sok teraz muszę ja wypić i teraz proszę ja was, jak z tego się wywinąć? Why the people they do this on the tractor?
Video भी भरे थो ना।
Zapytam chłopaków o obrzezanie kobiet.
हिचकिचायो न ڪڏهن به.
Jilani.
Yeah.
This is part of the tradition. I don't know it's correct translate.
औरतों का खतना करना। I don't know खतना।
You don't understand?
I don't understand. खतना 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 नहीं शायद।
You understand?
तोर।
You understand?
Yeah.
In Pakistan, women, they <laughs>
खतना।
They katana?
No, not is possible because girls are not. <laughs>
<laughs> You understand what?
Yeah.
Yes?
Boys are also khatna.
Here.
Yeah.
Here, boys are khatna.
Woman?
No.
Okay.
छा चवंदा?
In <laughs> So
Men's hunter.
इशारो यो।
मजू सुतण लाइ ॾेखार।
Teraz z ziomkiem idziemy ogarnąć taką uboższą dzielnicę, w której mieszkają Hindusi. Ale wychodząc w ogóle z domu, z podwórka, jest pomnik, w którym... What is mean? It's your family, yeah?
This is from our family and this is water filtration.
Ah, Water Foundation.
Teraz idziemy. Jilani, he bring from the floor, bring green color materials.
Green color and
Can you show?
yeah.
Podniósł z ziemi zielony materiał z tej sterty śmieci i pytam dlaczego. On do mnie mówi, że oni respektują zielony kolor. A, okej, zielony kolor respektują i czarny respektują.
Come, come.
Wait, wait, we will. Co oni tutaj mają?
This is shop. This is shop.
You make like this?
Yeah. This is a razor for.
You put here?
Yeah, put here.
Like cut hair here.
Cut, cut, like a cut, cut.
It's normal for men.
Yeah, normal.
Okej, golą pachy pod pachami. Nie jest to... O, proszę bardzo. Tutaj od razu jest krawiec, więc może poprawki zrobić. Można kupić chlebek, jakieś słodycze, nie słodycze, gumy bananowe. Co to jest, to nie wiem, ty. 20 rupii. 50 groszy. To też. This is candy.
This is no candy. This is like naswar.
Naswar.
Like a drug.
A, to dragi są. It's 10 rupees? 10 rupees?
Yeah, 10 rupees.
Fota musi być.
Photo he make his house.
Good. We can go. Więc tu mieszkają Pakistańczycy po lewej, po prawej, a po lewej mieszkają Hindusi.
This is buffalo. His mother's temple, and this is for Hindu community, and he also pray at this place.
Okay. Can we go inside?
Yeah, of course. Mandar, temple Mandar.
Zobaczcie, taka miejscóweczka. Tutaj kierownik wchodzi pierwszy. <laughs> Shukriya. Widzieliście, jak pies zaburczał? Okej. Ale piękna świątynia. Święte obrazy. Tutaj się modlą. Jilani, how many times per day they praying?
گهڻا چڪر ايندا هتي عبادت ڪرڻ؟
صبح جو شام جو ٻه time.
Two times in a day, morning and evening.
Okej, czyli z rana się modlą i wieczorem się modlą. Tutaj jest ołtarzyk. Zobaczcie, jak wyglądają kozy ichniejsze.
O, koleś wydmuchał. Zobaczcie, jak ona wygląda. Chodź. I w ogóle się nie boi, a jakie ucho długie. Strasznie. A zobaczcie, jaka ta słodka. Chodź, no. Nie bój się. Nie bój się. O, pod uchem. Pod ucho podrapać. No chodź, chodź. No. Dziwnie wyglądają, co? One mają swoją nazwę, ale nie pamiętam, jak one się nazywają. Zobaczcie, jaka ta słodka.
या पोइ तूं ٻڪري کي ٻڌا photo ڪڍي.
Jilani, so you in the village you have the Muslim people and Hindi people, and they live together.
Yeah, together.
ڀڄي نه ويندو.
This is Hindi people, and this is Hindi, and we are also Muslim.
Okay, and no problem?
No problem. He also respect us.
Okay. Everybody respect.
Respect us.
Okay. And you respect Hindi?
Yeah.
Salama. People in Pakistan, they like play snooker?
Yeah. Also.
Every day they play?
Yeah, every day. Many time in a day.
Okay, in Ramadan also?
Maybe sometime.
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 At night?
Yeah.
Okay. The children, they play?
Yeah. Some.
Really? Some. Zobaczcie, jak dużo dzieci. Usually, I have a question. How many children have a Hindi family?
Aba Hazari?
Ji.
گهڻا ڇوڪرا آهن توهان جي هندي ۾؟ هندو گهڻا آهيو توهان؟ ڇوڪرا گهڻا آهن؟
اڃا ٿيو. هتي ڇوڪرا صحيح آهي، اسان صرف مينگوالن جا ٿي ويندا تقريبن 35.
ها، هتي ڀيلن جا؟
ڀيلن جا لاءِ هتي 100 کن ٿي ويندا. اڃا مٿي ڪرو هن کي 200-250 ڪرو.
Maximum 200 or 300 children, Hindu children.
Here.
Here, yeah.
Yeah, but one family. One family.
No, one family. هڪڙي خاندان ۾ گهڻا آهن؟
Family پڇائي ٿو.
3 or 4 children.
Ah, okay.
Per house.
One man, how many wife can have in Hindi?
ابا گهڻيون زالان هونديون توهان وٽ؟
هڪ هڪ زالا، هڪ هڪ.
One, one, Only one.
One. <laughs>
Only one.
Okay.
Only one.
مان هاڻي ٻي شادي ڪندم.
Only one. Okay.
He want to another wife.
Another.
Ah, yeah.
But Hindi is not allowed.
Allowed, allowed, allowed.
Allowed?
Allowed.
Ah.
If you want 10 wives, there, Easy.
No problem.
No problem.
Only money.
Only money.
Okay. Zobaczcie, ile dzieci. To znaczy, że wiecie, co oznacza, że jak jest tak dużo dzieci, to oznacza,
You meet with.
że rodzina nie jest planowana, tylko się uprawia dzieci i tyle. W sensie uprawia, no.
Assalamu alaikum.
Salam alaikum.
Khairiyat.
Salam alaikum.
This is play game.
Salama. Salama.
अच्छा
Tashala.
खैरियत.
Salam alaikum.
This is play game.
What game?
Like tas, tas,
Joker.
जुआ जुआ
Hazard.
अरे एक recording करे मोकले तो
No,
Okej, grają w karty.
char pati, like a char pati.
Poker, poker.
Poker, poker, yeah.
Like poker.
Poker.
Okej. Dobra.
If you have no work, then you come there and play this game.
And we play. Okej, nie masz roboty, przychodzisz grać w karty. No ma to sens, dobra. Idziemy dalej, bo się zebrało trochę ludzi. A jeszcze wracając do tematu, jak nie masz... Zobaczcie, na wsi jak jest dużo dzieci.
This is making tea, chai, chai, like a chai.
Czaj. Czajcie.
Chai. He makes like a chai. For gaming pupils.
Okay. And also people who play snooker.
Yeah, yeah.
For everybody here.
Yeah, everybody.
This is like restaurant.
Yeah, like a restaurant.
Saro करे नालो minute अचे सही नहीं
Come. Ah.
Jilani, what is black color on the eye?
And Sindhi, surmo, like a surmo, surmo, for eyes.
Sormo.
Surmo.
Is natural?
No, no.
But for what? For fashion?
For very beautiful fashion.
Ah, okay.
Come here. He also like this game, like a charpati.
Salam. Ah, okay. Salam. Dobra.
Inshallah. Meet. How are you? Hey, villager.
Salam. Hello.
Villager.
Yeah.
Yes.
What is this?
He makes ice sweet and very tasty.
Ah, okay. Ice with juice.
Yeah, with juice.
Okay.
Yes.
No, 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 no.
You taste?
Stomach, stomach.
This is good for stomach.
No, no, no.
<laughs> Why you
Prawda jest taka, że jakbym wypił tą kostkę lodu z tym sokiem, to bym się przez 3 dni nie wstałbym.
I my
A to jest maszyna do kruszenia lodu.
क्या करता है बाइक करिया वन्या
Come, come, come.
Okej. Patrzcie, patrzcie ile ten. Zobaczcie jaka ekipa.
He all loves you.
No, they loves us.
Loves us, yeah.
The people, they love you here.
Yeah, always.
You are a good person here.
Yeah, Alhamdulillah.
Good.
God thanks.
Okay.
Come.
Okay.
And please sit there. Shankar, khush Shankar. Come, sit, sit, please sit there.
Salama.
There, there, there.
I want here to see.
Okay, see everybody.
Opa. Zobaczcie, jak dużo ludzi. I will describe, okay, in Polish.
Yeah.
Zobaczcie, jak dużo ludzi. Każdy przyszedł tutaj zobaczyć mnie i Jilaniego, bo teraz chodzimy i zwiedzamy. How many people live in the village?
In the village, maybe 2,000 or 3,000.
2,000-3,000.
Yeah.
How many percent Hindi people?
Hindi people, I think maybe 700 or 800.
Ah, small, small.
Small.
Small, small.
But you now you introduce to this. This is Jamil. He like elder of Hindu community. Like Vadero, yeah, boss, boss, boss.
Ah, okay. Boss, boss. Okay. Okay, good, good. I will record.
You know what is boss?
Yeah, the boss of the community.
Yeah. Yeah, this is community of Hindu.
Sit, sit there. Yeah. Don't worry. Sukriya.
Come, come, come with me. He is very poor people.
Very poor.
Yeah.
Zobaczcie, cała wioska idzie z nami. Poważna sprawa. Z szychą idę. Sam tutaj nigdy bym nie mógł wejść, bo zlinczowaliby mnie.
His women's work like then bigger.
Beggar.
Yeah, bigger.
Kobiety żebrają.
Come. Arey Satara, aage mein thi, aage mein thi.
So women in Hindi, they are not strong.
Not strong.
Not strong. Wszyscy czekają na wizytę.
क्या हाल है? कभी खुश यार, खुश बेमड़ा खैर, खुश आयो बेमड़ा खैर।
Wszyscy czekają na wizytę.
Sit, sit, please sit there.
Salama.
Sit, sit.
Salam.
क्या हाल है? खुश हो बेमड़ा खैर।
To. Wszyscy czekają na wizytę naszą, żeby musimy... We need visit, yeah? Visit people.
Yeah, visit people.
Respect people.
Respect people. Everybody love you.
Love us.
Love us and good person, and he want and he happy see you.
Because you are a good person here. Yeah. You help a lot for Hindi people?
Yeah, always, always. I also.
Okay. You help like water pump, everything.
Yeah, everything, everything. No water pump, everything.
When Hindi people have problems, they come to your home.
Yeah. And we will solve these problems.
So, okay.
Yeah.
Okay.
This is Sher Bhil.
Shelter.
Good name Sher Bhil.
Okay. This boss?
This is like a boss. This is a very old man.
Like a boss. But how many years?
उम्र घणी आहे
उमर साईं आहे 80-90 साल।
80.
80 or 90.
Okay.
Around 90.
Yeah.
He is also with my Baba Haji Lashkar Khan.
Baba.
Yeah, like a servant.
Ah, okay. Mm-hmm.
So I respect him. I also respect him.
Yeah. He's Hindi or Sindhi?
He Hindi.
Hindi. But why here is a lot of children?
Because you and me come at there.
Okay.
So he want to see you, you and me.
Okay.
And these are also very good persons.
Yeah. So the men's, they working now outside.
Outside, inside, go to city.
Okay. Yeah, okay.
Anybody to need you work and make a money. So
Sure.
understand?
Yes. Can you ask these children, they scared?
तव्हां छोकिरा जेके नंढड़ा ॿार हो, हिन खे ॾिसी करे डिॼी विया हो या न? ना, no scared. He is also brave man, brave children.
Okay. Brave children. Okay, good, good.
Brave children.
Tell for them they don't need scared because I'm friend.
हे चए थो तव्हां मूंखे ॾिसी करे डिॼो न, छो जो मां तव्हांजो हिकु दोस्त आहियां।
हा, न छो मां अॻे ई आयो हो साईं, ॾिठो।
Yeah.
When you come at Baba meet, he saw you.
Ah, yeah. Okay.
He saw you.
4 years ago.
4 years ago, yeah.
Yes, 4 years ago.
He saw you.
Come on, continue.
Okay.
Dzieci się nie boją nas. Okej. Okay, fota, fota. Fota na szybko. A this?
House, house, house.
House, house, okej. Idziemy dalej. Każde zdjęcie chcę zrobić. Tutaj przygotowywują posiłki. Herbatę robią. Najgorzej jest z psami.
Wchodzimy dalej. Zobaczcie, jak dużo dzieci. No tak, żeby nie skłamać, z 70 osób za nami idzie. Tutaj się co trzyma? Here?
Yeah.
What storage?
Storage 200 kilos.
Clothes, clothes.
Kilos and anything.
<laughs> Okay.
Cups, like
I understand.
everything, everything, everything.
Okay. O, czysto. Czysto, ładnie. Dobrze. Okay.
Go.
The dogs.
The dogs.
They not dangerous.
Dangerous, but men are always with
Patrzcie, jeb kamieniem. Jeb kamieniem. Nie ma problemu.
like a relatives.
A, salama. Jeżeli psa widzisz bezdomnego, to ładuj kamieniem.
Hello, hello, hello.
Ładuj kamieniem, patrz. Widzicie? One muszą się podporządkować. Tutaj nikt na nie nie zważa. Tutaj one muszą znać swoje miejsce.
Hello.
No, zobaczcie.
So,
This? For what?
for storage of wheat.
Wait, okay.
And this is for wheat.
Okay, to make bread.
Yeah, when rain is coming, no is no problem.
No problem. Okay. Sesja zdjęciowa. Zobaczcie, jak dzieciaki są ubrane. Nie są ubrane bogato, no bo nikt nie ma pieniędzy na to.
Akra, kurkra.
Ludzie, Hindusi tutaj, nie jest to najwyższa klasa społeczna, ale są bardzo ciepli.
Hey, Sindhi boli mein ڳالهايو, English ڪونهي. Okay.
Są bardzo ciepłymi ludźmi tutaj.
Gonna to go.
Good people.
Good people.
Very good people.
Very.
With big heart. Big, big heart.
Yeah. Very, very big house.
Normalnie gdybyśmy szli przez wioskę i ja bym powiedział wszystkim tutaj 100 osobom, przepraszam, ale zostańcie, to by to nie zadziałało.
Come.
No niestety, trzeba mieć siłę przebicia, siłę respektu. Jilani jest bossem, to Jilani ma tutaj władzę w słowie. I kiedy Jilani mówi stop, no to wszyscy stają i nikt już nie dokucza.
Poland, Poland.
No niestety ja takiej siły nie mam. No i nigdy mieć nie będę, bo żeby taką siłę mieć, to trzeba pokolenia przeżyć, no i dużo zrobić, żeby respektowali. No i mieszkać.
Why the people they do this on the tractor
Because he wheat and cotton and other things travel to one place to other place.
to other place? But for this, why they painting
And this is traditional,
traditional? Like fashion?
like fashion, like good.
Like good. So, to jest szycha. Tutaj na billboardzie jego zdjęcie brata najstarszego, baba, jego kuzyna, no i tutaj dzieci dziękują. To jest butelka spadła. Położę butelkę, miejscówka moja zajęta. Idę zobaczyć. Chłopaki, przepraszam. Przepraszam panowie. A proszę bardzo. No dobra, kierownik mówi tak. Umył? Nie umył. Przełamał. Nie myta. Dobra. Dobra, ta woda już pewnie z 5 godzin stoi. Szmatka nieprana, ale przytarte, oko cieszy.
هلو گهر ڇو نه هلندا
Oko cieszy. I maszynę odpala. Nowa maszyna. O.
ڪري رات تي
No i tutaj tak, nie ma opcji, żeby to było, wiecie, zrobione na czysto. Proszę bardzo, kierownik zrobił sok. Woda brudna tutaj z lewej strony, to opłukał. Clean, później dorzucił ten i to jest sok. I ten sok teraz muszę ja wypić i teraz proszę ja was, jak z tego się wywinąć? Jak z tego się teraz wywinąć, żeby tego nie wypić i żeby nie mieć problemów żołądkowych. Prawda, chłopaki? Wszyscy patrzą, zobaczcie. No i teraz powiedzcie, wszyscy patrzą, no i jak teraz wywinąć się z tego? Dobra, biorę.
Hey bro, you meet to with Imam Baksh Malik.
Po swojemu.
No, you.
No, no, no.
No, for you. No, no, no.
I have stomach problem.
For you.
No, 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 no.
For you. Some, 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 some. Please, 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 some.
I tell you. No, I have stomach problem. I told you.
ये तो माना पिंदो.
I have big stomach problem.
You meet with Imam Baksh Malik.
Ah, salam.
He his good name Imam Baksh Malik, and he also manage our lands.
Ah, okay. Very important person.
Very important person.
Yeah. No widzicie, jak wyszedłem z tego, z twarzą?
Is a glass here?
Z twarzą wyszedłem. No.
You eat this?
No, no, no. Stomach. You need to understand. I eat 5 tablets.
Yeah.
Yeah.
I know, but you some this drink.
No, no.
For tasty.
Stomach.
Please, yeah.
No. I have problem with stomach. No. Kurczę, widzicie, ile trzeba walczyć? Tutaj trzeba być...
I can take this.
You can take, you can drink, because you are strong.
Thank you. Yeah.
You can describe the taste?
This is very sweet.
Very sweet.
Yeah.
And fresh?
And fresh and strong, strong for health.
Ah, for health, okay. Good energy.
Good energy.
How much cost one glass?
ابا گهڻي جو گلاس ڏيندو آهين هڪڙو؟ 20 rupees.
20 rupees.
One glass.
Okay.
And big glass is 30 rupees.
30.
30.
30, okay. 20 mała szklanka, 30 duża szklanka. I jak przyjeżdżasz tak, z brudnymi rękoma robią, w brudnej wodzie, ścierka brudna, to ciężko jest odmówić. Ale jak masz mieć biegunkę przez 5 dni, no to się nauczysz odmawiać. Nice. This is machine? This is Pakistani?
Pakistani, yes.
Or England?
Pakistani.
Pakistańska maszyna do robienia, do kruszenia. This is to crush the ice.
Yeah, correct. Yeah, yes.
Crush the ice. Okay.
Then mixed.
Zobaczcie. Tutaj igiełki.
<laughs>
And here, what is here?
This is milk.
Is milk. Ah, okay, milk.
Yeah, it's mixed in ice and sugar.
Okay. Niestety już trzeba uciekać. Uciekam już od mojego kumpla Jilani i od kumpli z tyłu. Z odwiedzin. Jadę dalej do Islamabadu odwiedzić innych kumpli. Mam nadzieję, że lockdown mnie nie zaskoczy w Pakistanie. Zobaczcie, jaki deszcz zaczął padać. Nic nie widać.
Very high, very high.
Jaki deszcz. Ja nic nie widzę. Co tu się podziało? To nic nie widać, takie wietrzysko. Ja pierdzielę. This. Good. Thank you, brother.
Goodbye. Allah Hafiz. Ah, sorry. Excuse me. Oh, thank you.
I think that I'm going to hide it.